Cześć, z tej strony Rogu. Kontynuujemy sobie serię, zagrajmy w God of War Ragna- Ragnarok. Ruszamy dalej.
Nie mogę dosięgnąć.
Hmm. Hafa!
Ale oczywiście już idzie tutaj nasza, nasza jala. I schodzimy tutaj na jalę. Super.
Wiesz, myślałem, czy by nie udać się do Asgardu, ale nie mógłbym.
No i ruszamy dalej.
Tak?
Ojciec nie pomagał mi odkryć przeznaczenia, ale kiedy byliśmy sami, Odyn zaproponował mi, że będzie mnie uczył.
Jeśli byłeś z nim sam na sam, mógł łatwo cię zabić.
No, nie aż tak łatwo.
Zbliżmy się do krawędzi. Tata upkondum. Więcej owoców. Mamy dużo, ale lepiej mieć zapas.
Skąd wiesz, że są dojrzałe?
Rodzice mnie nauczyli. To trochę zgadywanka.
Czyli nie możesz być pewna wszystkiego, co się wydarzy.
Tylko tego, co ważne.
To są owoce z Jotunheimu. Zastrzelmy jeszcze. Dodatkowe srebro. Zawsze się przyda. Chodźmy dalej.
O, Jala nie przejdzie pod tym pniem.
Rozwalajmy to.
Załatwione?
Tędy przejdzie ta jala. Ona zna chyba język tej jali, więc dzięki temu może się z nią komunikować. Rzeczywiście przydatne zwierzę.
Zbieranie składników, karmienie zwierząt. Robisz to codziennie?
Bez tego zginął.
Sporo jak na kogoś w twoim wieku.
Naszym.
A, racja.
W czasie jednej z moich ostatnich rozmów z ojcem przeprosił mnie, że nie zdołał mnie ochronić.
Spójrzmy tylko, co tutaj jest.
Że musiałam tak szybko dorosnąć.
Ale chyba tam się nie da przejść.
Przynajmniej w ogóle coś powiedział.
Ojcowie to mają gadane, co?
O nie, jednak się da. Tylko co tutaj będzie?
Wiesz, może Odyn cię do czegoś potrzebuje.
Albo może to tylko pozory. Może to ja zwodzę Odyna.
Jesteś dobry w mydleniu oczu?
Zdarzyło mi się okłamać ojca.
A, mistrz podstępów. Uch.
Zobaczcie.
Wrzuć zieliwki do tego wiadra.
Jesteśmy z powrotem.
Hej, gdybym musiał yy, naprawić łuk czy coś, to mogę...
Jasne! Mam zapasy w szafie z narzędziami. Tak nawiasem zostawiłam w niej coś dla ciebie. Przyjdź do Jalli, kiedy będziesz gotowy.
Mogę tu jeszcze trochę zostać?
Tak długo, jak zechcesz.
Hej, co powiesz o tym?
Namalowałam to z babką. Nie byłam zbyt dobra.
Ta kreska wygląda jak żywa.
O, jej, to naprawdę miłe.
Podoba mi się, jakich tu użyłaś kolorów.
O, strasznie trudno było mi oddać ten granatowy odcień nieba.
Cóż, udało ci się. Jest piękny.
Dzięki. O, to mój ulubiony. Jestem dumna z tej ręki. No bo serio, popatrz.
Yy, tak, jest świetny. Ręce są najtrudniejsze.
Święta prawda.
Tak!
Dobra, polepszaliśmy co się dało. Teraz chodźmy tam dalej. Jeszcze tutaj coś.
Angrbodo, mówiłaś, że w Utangardzie łatwo się zgubić. Ale co to za miejsce?
Hmm. Znasz Emira?
To pierwszy z gigantów. Zginął dawno temu, prawda? Odyn go zabił.
Tak. Odyn zniszczył wszystko, co po nim zostało. Oprócz jednego. Jego snów. Odyn nawet nie mógłby ich tknąć. Należał do nas.
Dlaczego jest zakryty?
Wiesz, nikt nie powinien go jeszcze widzieć. Może poza Jallą.
Na pewno przesadzasz.
<laughs> Może pewnego dnia ci pokażę, ale nie dziś.
Tylko trzy kolory? A gdzie reszta?
Tyle wystarczy. Mieszam je ze sobą.
To też jeden z twoich obrazów? Całkiem niezły.
Ech, taki sobie. Stać mnie na więcej.
Wiesz, mnie tam się podoba. Co dalej?
No, teraz muszę zebrać korzenie w list i je z nimi zmieszać. No, chyba że chcesz już iść.
Nie, mogę zostać. Chcę zostać. Wiesz co? Ja też maluję. No, rysuję.
Co na przykład?
Różne rzeczy. Potwory, artefakty. Wszystko, na co trafiamy razem z ojcem.
O, to on też jest artystą?
<laughs> Nie.
Na górze są korzenie. Spokojnie, mała, dasz radę.
Masz jakieś zwierzęta, które yy, szybciej biegają? Bez urazy, Jalla.
No jasne, że tak, ale nie uniosą nas obojga. Tak jest dużo łatwiej.
Mm, jasne.
No. I zebrany. Dalej jest kolejny. Weź tylko tyle, ile trzeba. Widzisz?
Schowaj to. Korzeń łatwo się łamie. O tu. Wystarczy kawałeczek. Wystarczy dobrze obrócić.
W ten sposób?
Tak jest. Idziemy! Idziemy! Tam jest więcej korzeni.
Ona naprawdę mnie nie lubi, co?
Lubi. Po prostu oprócz mnie spędzała czas tylko z jedną osobą, która nie jest.
Traf! Na skalę!
Loki! Pokaż mi wilka! Tak jest! Dasz radę! Daj mi chwilę!
Wyrwuta!
Trochę tego, trochę tamtego.
Alfa!
Wow! W porządku?
Dziwnie się czuję, gdy się zmienię.
Ja cię zrobić, to było wcielenie się w tego wilka.
Jakbym nad sobą nie panował.
Kapitalna sprawa.
Nie musisz? No, przynajmniej jest tu trochę korzeni. Skoro tak, to je zbierzmy. Nie nożem, pamiętasz?
O, jasne. Przynajmniej nie wszystko stracone. Wow! Alfa!
Załatwię to! Kaka!
Alfa!
Okej, może na razie nie będę zbierał korzeni.
To nie twoja wina. Hej, chyba zrobili nam przejście. Dogońmy Jalle, nim przylezie ich więcej.
Także ruszajmy.
Nic ci nie będzie. A co z tobą, Loki? Co czujesz, gdy się zmieniasz?
Tylko wściekłość.
Wyzwoliłeś tego wilka dzięki tej wściekłości. Może musisz znaleźć coś, co go ujarzmi.
Jak?
Możesz wykorzystywać do walki różne emocje, nie tylko złość. Skoro gniew go uwalnia, może coś pozwoli ci zostać sobą.
E, dokąd prowadzi ten most?
Trzymaj się.
Wow! Podobało ci się, prawda?
Może?
No i w domu.
Tak. Wrzućmy korzenie do tego wiadra po lewej. Potem zostanie nam już tylko jedno.
Wszystko gra?
Tak, tylko lepiej wracajmy już nad wodę. Tędy.
Możemy tu jeszcze trochę zostać? Przydałoby się, no wiesz, naprawić to i owo.
Jasne.
Stworzyliśmy sobie kamień wskrzeszenia, super. Chociaż to jest tylko zwykłe, no ale zawsze coś. Zobaczmy jeszcze tutaj na te ołtarze. Na pewno jeszcze nie można czegoś tutaj uzyskać. Jeszcze tutaj coś jest, ale to chyba nie ma znaczenia dla nas. Czyli popatrzmy tak. Nie, tutaj chyba nie ma nic do żadnego znaczenia. Nie, dobra. Myślałem, że coś tutaj jeszcze można uzyskać, ale najwyraźniej już nic.
Ty umiesz się zmieniać w zwierzęta?
Jeszcze nie, ale pamiętaj, że ty jesteś nie tylko gigantem, ale i Bogiem.
O.
Dzięki, że mi przypominasz.
Wybacz.
Żartuję.
Zobaczcie, że coś się ścięło chyba z grą, bo nie mogę nic uzyskać tu. Czy ja czegoś, czy ja coś źle robię? Czy czegoś nie przeczytałem? Może teraz już się od, odblokuję. Musiało się coś po prostu zbugować najwyraźniej. Dobra. Wsiadamy i jedziemy. Jeszcze tam się na chwilę cofnijmy, bo jestem ciekaw jednej rzeczy. Bo byliśmy wcześniej tam. Ja tutaj poszedłem. Można tam iść? Nie. Już jest za późno. Ale to chyba najwyraźniej nie miało nic znaczenia, żadnego, żadnego znaczenia. Więc ruszajmy dalej.
Przez tunel po prawej, Jallo. Tam zmierzamy. Ups, nie tędy, mała. Zawróćmy.
Hm, ślepa uliczka.
To
Jocie, ale zarąbiste.
Ale fajne zaklęcie.
doskonale ukrywa to miejsce.
Może dlatego nie wyczułem innych gigantów, kiedy byliśmy tu z ojcem.
Super. Wiecie, na chwilę sobie weź, weźmiemy sobie skrzynię. To się da rozwalić? Nie. Nie, dobra, to nic, to nic nie znaczy. Idziemy dalej. Chociaż czekajcie, jedną rzecz zrobię. Czy jak strzelę tam...
Ojej!
O!
Z tamtego małża coś chyba wypadło. Chcesz zobaczyć?
Super. To teraz to zgarniemy. Chodźmy.
No, to czyją duszę masz w nożu?
Że co?
No, tam jest dusza w twoim nożu. Nie wiedziałeś o tym?
Nie, czyja dusza?
Wiesz co? Może powinna tam zostać, dopóki się nie dowiesz.
Chodźmy dalej.
Ale jak? Przecież ja nie kradnę ludziom dusz.
Jalla potrzebuje chwili, żeby przejść bokiem.
Co tam robisz?
To mnie odpręża. Rzucam tak, by odbiły się jak najwięcej razy. Spróbujesz?
To nie takie trudne.
Nie.
Uh.
<laughs> Pomóc ci?
Nie, chyba załapałem. Zobaczmy. Eee, jeden.
<laughs>
Proszę, <laughs> śmiejesz się ze mnie?
Nie śmieję się z ciebie, tylko śmieję się z sytuacji.
Naprawdę? Aha. No dobra, może przyda mi się pomoc.
Dasz radę. Rzuć bardziej płasko. Musisz wypuścić kamień w dobrym momencie.
Okej, to patrz!
Kolejni wrogowie.
Trzymaj się!
Zmień się w wilka, Loki! Tylko kontroluj się!
Alfa!
Jestem z tobą!
Jest tyle, ten wilk jest zarąbisty.
Załatwię to!
Dobra. Po wszystkim.
Mój ostatni rzut się nie liczył. Tak nawiasem.
Liczył się!
Draug wyskoczył z wody!
Dobra, super. W końcu wszyscy pokonani.
Wymów. Możesz spróbować później.
Chodźmy dalej. To się nie da. Tutaj też. Musimy czekać cały czas na tą jalę. Jest jala. Świetnie. Jedziemy.
Gdzie teraz idziemy?
Mam coś dla ciebie. Coś jakby... Prezent?
Mam się czego bać?
Zarąbiście się gra Atreusem
Yy, tylko ja nic dla ciebie nie mam.
w tej grze.
Mogę cię o coś zapytać?
Czekajcie, jedna rzecz.
Pewnie.
Czyli ty, ty i ja jesteśmy ostatnimi gigantami?
Czy możemy się na chwilę cofnąć?
Tak jakby to skomplikowane.
Chcę wiedzieć.
Coś ci pokażę i wszystko zrozumiesz. Obiecuję.
Zaraz oczywiście to zobaczymy. Ale jeszcze chcę tylko coś sprawdzić.
Tam się można cofnąć jeszcze? Nie. A zobaczcie, jeszcze tu można, ale to chyba to samo. Czyli dobra. Słuchajcie, w tym odcinku to byłoby na tyle. Był z wami Rogu, no i do następnego odcinka. Cześć!